Para, pa, pa, pa. Pan Piotr zrobił Realmsa i no, jest kilka różnych twórców, kilka osób i no, gramy. Co to jest? Kim ty jesteś? On ma jajko! Co za psychopata? Jestem hardcorem. Nie, co ja zrobiłem? Chciałem zrobić patyki. Ja nie mogę. Dobra, lecisz, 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 lecisz. Dobra. W ogóle faj, fa, fajnie mój kill-off się nazywa. Gamer kill-off. Mój miecz nazywa się Amogus. Nie nazwałem mojego miecza Dalogus, bo jak będę miał lepszy miecz niż ten, to nazwę go Dalogus. Bo Dalogus jest lepszy niż Amogus. W ogóle ja w tych... Nie, nie ogarniam, co oni za bardzo pododawali w tych nowych aktualizacjach. Tak mniej więcej po jeden dwanaście totalnie się zgubiłem i nie mam pojęcia, co oni dodali, jak to się używa i w ogóle o co chodzi. Mmm, czerwone krowy z czarnymi oczami. Mmm, mniam. Mmm. Grzybogranie. Tak nie wiem, czy wiesz, jakie N P M jest rzadkie? Domyślam się. Z- zapamiętam, gdzie on jest. Okej, już zapamiętałem. Nie ma tu drewna, nie? Nigdzie. A nie wziąłem drewna ze sobą, jak jestem głupi. Chciałem postawić tabliczkę z napisem Daliggowski znalazł to jako pierwszy, moja wyspa, siema elo, wypadł stąd. Będą jeszcze jakieś horrory ogrywane? Pewnie. Co to jest? Aha, to ty! Jezus Maria! Nie strasz mnie. Jezu, odejdź ode mnie. Albo cię zabiję. To nie jest żart. To jest ostrzeżenie. Co on robi? To za psychopata. On wywróci moją łódkę zaraz.
pięć złotych. Coca-Cola Espuma.
Dzięki. Zamknij się, no chłopie, morda. Ożysz ty, Posejdon, ty, co jest? Zakład, że nic ciekawego nie będzie w tym skarbie. Wy, wykopię się do bedrocka, musi tu gdzieś być, mam to gdzieś. Czekaj, nie, musimy trochę inaczej, czekaj. F trzy i na chunk dziewięć dziewięć? I o tam sieć. Nie będę używał żadnych F trzy. To jest Minecraft, a nie F trzy symulator. Chunk dziewięć dziewięć. Nie obchodzi mnie żaden chunk dziewięć dziewięć. Będę szukał łopato, tak jak powinno się to robić. Mam, mam ciebie gdzieś, widz. Nie ucz mnie grać. Ja umiem w tą grę grać lepiej od ciebie. Gdzieś tu jest na pewno, musi tu być. Będę szukał, aż umrę. Nie znajdę tego nigdy, czekaj. No tu, jestem na środku. I gdzie, gdzie to niby jest? Dosłownie na środku jestem, a to nie może być pod tym. Nie idę na żaden chunk dziewięć dziewięć dziewięć. Cicho siedź. <laughs> Czego ja szukam? Nie wiem, szczęścia chyba. No chłopie, to, to jest już kpina, co, co tutaj się dzieje. A nie wiem w tą grę grać, widzowie.
Nie umiem w tą grę grać. Co ty robisz? Szukam szczęścia. O, o, umieram. Bo nie ma kelpa tam? Aha. Ja nie mogę, ta gra jest bardziej skomplikowana niż... Mm. Ja pamiętam, za moich czasów to Minecraft był prosty, po prostu się kopało, znajdywało diaksy i to było i to była cała gra. Teraz są jakieś skrzynie podwodne, jakieś nederyty, sryty, pierdyty. Ta gra jest skomplikowana, za moich czasów to było lepiej. Ta gra nie wygra ze mną. Nie będę używał żadnych śmiesznych strategii, żeby to znaleźć. Znajdę to tak, jak powinno się to znajdywać. Do bedrocka łopatą, chłopie. Nie wiesz, co ja potrafię. Może faktycznie tego tutaj nie ma, może ktoś już tu był i zro- zrobił szczyptę trollażu i nie ma tego już tutaj. O, znalazłem! Udało się, widzowie. Posłuchaj mnie. Nie obchodzi... Pa, znalazłem! Widzisz, widz? Jestem lepszy od ciebie. Cicho tam, albo degrad. Co to jest? Easy ta gra jest. Bez żadnych śmiesznych strategii dla głupich ludzi, co nie potrafią grać w Minecrafta. Znalazłem to tak, jak powinno się to znajdywać, a nie. Nie umiecie grać w tą grę, widzowie, naprawdę. O nie! O nie! Idziemy po to. <laughs> Idziemy po to. To jest tam chyba. Trzeba zawrócić. A? Ja nie znam się na mapach w tej grze. Ja nie wiem, jak to iść na pozytyw. Chłopie, ja nie wiem, o czym ty do mnie mówisz. Słońce po lewo. Słońce po lewo. Dużo, bardzo mi pomogłeś, widz. Moja kropka się nie rusza w ogóle, jak to działa? Słońce po lewo, jesteś idealnie ustawione, jak jest mapa, więc prosto i w lewo. Czemu piszesz lewo przez V? Słoń... Czekaj. Słońce po lewo. Słońce po lewo. Jesteś idealnie ustawione. Jak jest mapa, więc prosto i w lewo, czyli prosto i w lewo, czyli o, o tak. Widz, chyba mnie oszukałeś. Jaka ta muzyka jest głośna, Jaciek. Halo? No i gdzie to niby jest? Oszukałeś mnie, widz. Moja kropka się zmniejszyła. Bro. Ja miałem iść w prawo, a nie w lewo, widz. Oszukałeś mnie. Moja kropka się zmniejszyła, jak popłynąłem w lewo. Widzisz, widz, okłamałeś mnie. Mówiłeś mi, że jak mam słońce po lewej, to mam iść prosto i w lewo. A miałem iść w prawo. Oszukałeś mnie. Excuse me? No nie, no i znowu będę szukał sześćdziesiąt lat tego. Ostatnio znalazłem normalnie, teraz też znajdę normalnie, nie denerwuj mnie. Tutaj może, wiecie co, ja mam podejrzenia, że gra mnie chce strollować i tym, i tym razem będzie tak tutaj mniej więcej gdzieś. Ty nie wiesz, co to Alt F cztery? Oj, wiem! Myślisz, że nie robiłem Alt F cztery? Nigdy? W swoim życiu? W Warzone często Alt F cztery jest robiony. Dobra, widz, pomóż mi. Mam to gdzieś, jak, jak ci robiło? Naucz mnie. Widz! Pomóż mi! <laughs> Jak się robiło chunk dziewięć dziewięć.
Cza- gdzie, gdzie tu czanki są? Już tu czanków nie widać. Gdzie tu są czanki niby? Czank piętnaście. O, czekaj, widzę. dziewięć, dziewięć. Jak to działa? dziewięć, dziewięć, wait. Co? To jest niemożliwe. Tu jest piętnaście. To jest dziewięć, dziewięć. Przecież nie ma czegoś takiego jak. Nie może być tak coś dziewięć, dziewięć. dziewięć, dziewięć, nie ma. Przecież to jest niemożliwe. Jak to działa? Przecież idę tu, to jest to, ale jak idę... O, czekaj, dziewięć, dziewięć. Tutaj. Zobaczymy, czy to faktycznie nie działa. Nic nie działa. dziewięć, dziewięć, dziewięć. Jestem na dziewięć, dziewięć, dziewięć. Nie ma tego. Widz? O, jest. Znalazłem. Bez pomocy widza, bez niczego, bez żadnego F trzy. Znalazłem samodzielnie. Orzesz ty. Dobra, gdzie robimy pokój z portalem do Nethera? Może tu zrobimy. Aha, dobra, teraz tak, czy to będzie... Nie będzie symetrycznie. Nie, będzie, co ja gadam? Będzie. Nie. Ej, moja, moja, moja głowa nie my... Czekaj, moja, moja głowa nie... Oj, oj, oj. Ty, mój mózg się zepsuł, czekaj, dobra. Bro, broken... O nie, czekaj, coś źle zrobiłem. Dobra, wiem co zrobimy. Bo wiem, że takie coś chyba może działać, czy nie? Nie starczy mi. Dobra, wiecie co? Robimy sztuczkę. Robimy sztuczkę. Użyję tych dwóch... Chyba taki portal może działać, nie? Ta, może być jaki chce. Zrobimy portal na całą ścianę. Ukradnę te dwa bloki stąd. O kurczę. Nie mam tego. Jak to się nazywa? Zapalniczki. Mam nadzieję, że live wam się spodobał. O kurde, jaki jestem głupi. Jest strasznie gorąco. Mój mózg się topi. Ja nie umiem w tą grę grać. Nie umiem w tą grę grać. Muzyka z Minecrafta się nawet włączyła. Nie, to jest, to jest, to jest moment, przełomowy moment mojego kanału. Weteran Minecrafta. Chło... I gram, gram od wielu, wielu lat w tą grę. <laughs> Dobra, biorę te klocki z boków, mam to gdzieś. Pewnie grasz w tą grę od dwóch miesięcy, nie, bardzo dawno, od, od bardzo dawna gram w tą grę. Bardzo, bardzo dawno, nie pamiętam od kiedy dokładnie, ale na pewno jeszcze przed wersją jeden sześć grałem, bo pamiętam, jak dodawali konie. Nie śmiejcie się już ze mnie. Zepsuty mózg? Nie, ja, mi się, ja, mi się wydaje, że ja nie mam mózgu. Jaki tuchet, dobra. Jeszcze mnie widz obraża. Jeszcze mnie widz obraża. Mój, mój administrator. Mój, jeszcze żwir się, no i dobra. Ja głupszego człowieka chyba nie ma na tej planecie. Jaki piękny portal? Wiem, jest cudowny. Myszka mi teraz zacina, co jest?
Nie denerwuj mnie. Mieszkam z... No ale patrz, uderzyłem i działa. Właśnie zazwyczaj tak jest, jak coś nie działa, wystarczy po prostu raz a dobrze walnąć i działa. Ale ten tył... O! Te łupkowe cegły fajnie wyglądają, ty zobaczcie. Ty, ten pokój będzie kozacko wyglądał. Dalig, wolisz, wolisz niskie czy wysokie dziewczyny? A co to jest dziewczyna w ogóle? Coś takiego istnieje? Samice? Jest coś takiego? Gościu, ja nie wychodziłem z domu od nie wiem ilu miesięcy. Ja nie wiem co... Za jasno jest na dworze, dlatego nie wychodzę. Ile już tego wykopałem? Ja nie mogę! Ja chcę więcej. Całe swoje kół chcę wypełnić tym. Bo uwielbiam ten blok, zakochałem się. A ja w twoim głosie? W sensie, że kochasz się w moim głosie? Ja nie mogę, pierwszy raz ktoś tak mi powiedział. Pierwszy raz ktoś mi mówi, że mam ładny głos, coś. Poggers! Moment, let's go! Poggers na czacie, widzowie, poger. Ja nawet wyślę poggers. By the way, czemu jako mod nie mam dostępu do twoich emotek? Nie wiem, ale chyba nie mogę tego ustawić. Chyba to, to, to jest tylko dla wspierających. Więc uwaga! Zapraszam was do wspierania mojego kanału! Tylko dwa złote miesięcznie! I dostajesz dostęp do emotek takich jak Dalogus, uwa- czekajcie, Dalo, Dal, Dalol, Dalolsus. Dostajesz, boom, inżynier granie. Zapraszam, proszę kupujcie, potrzebuję pieniędzy, muszę, muszę nakarmić swoją rodzinę. Nawet do, dostajecie dostęp do emotki trollarz. Let's go. No i koniec reklamy, gramy dalej. O! Witamy wspierający, wi witamy, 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 hi. Widzicie? Moja reklama zadziałała. Ta osoba, która przed chwilą kupiła wspierającego, jest najlepszym Polakiem w Polsce. Zapraszam do kupowania, tylko dwa złote miesięcznie albo więcej, zależy od jakiego poziomu. Dobra, koniec. A dostanę darmowe fałdolce? Nie. Niestety nie. <laughs> Słuchajcie widzowie, ja muszę, muszę podkręcić obroty na swoim wiatraku, bo nie wytrzymam, jest to ba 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 bardzo gorąco. Możliwe, że będzie trochę głośniejszy szum w mikrofonie, ale mam to gdzieś, a tutaj umieram. O! Jacob, Jacob, dwa jeden jeden pięć. Widzicie? Reklama działa. Dwie osoby już kupiły wspierającego. Mega wielkie dzięki, Jacob. Oj, pa, ktoś do...
P P Studios. pięć złotych.
Chłopie, hajs leci, nie? Pa, jestem bogaty, ludzie.
Proszę ci donata. Możesz zrobić ga...
Ha, flex. Nie mam hajsu na wspieranie. Możecie my... Dobra, teraz taka reklama. Wiecie, jak za darmo mnie wspierać? Nie musicie kupować wspierającego. Możecie po prostu oglądać moje filmy i live'y i subskrybować mnie na YouTubie. Subskrybowanie jest za darmo. Bum, jeśli nie macie hajsu, możecie to zrobić w tym momencie. Reklama zakończona. Dziękuję za oglądanie. Idziemy, let's go.
Kogo to jest? Susi. Na pewno kogoś to jest. Wątpię, że mój portal się dwa razy zrespił. Kogo to jest? Wchodzę w, wchodzę w to. Jestem ciekawy, kogo to jest. Ożeż ty! O! Co jest? Co jest? Ale ktoś fajnie sobie zrobił, ty. Ja muszę się dowiedzieć, kogo to jest. Opłata jednorazowa pięć diamentów? Co jest? Własność prywatna. Proszę o nie kradnięcie żelaza z ofertami handlu. Proszę zgłaszać się do Hangman. A! Akurat na serwerze jest. Damn. Co to jest? Ja w ogóle nie, nie wiem, co to jest. To wygląda jak mob grinder, ale to są villagery. <laughs> Widzowie, ja nie wiem, co tu się wyprawia. Ale ty, moja baza... Nie wiem w sumie, gdzie jest moja baza. Chyba tam, po drugiej stronie. Nie wiem, co tam się dzieje w środku. Tam golem się pali, co tam się dzieje? Nie spodziewałem się tego. Nie wiedziałem, że Hangman tutaj... Tak, be, tak będziemy mieli blisko siebie portal. E, czekaj, co? Gdzie ja teraz jestem? To jest kogoś innego baza. Czy hold up, hold up, hold up, hold up, hold up, hold up, hold up. Przecież to jest mój portal. To jest <laughs> mój portal. Excuse me. Czekaj, co, co? Ja, wie, ja wiem, bo ja, to jest kogoś baza. Nie wiem, kogo to jest baza, ale kogoś to jest baza, wiem. Moja, ja, moja baza jest tam. O co chodzi? Hold up. Wait a minute. Portale się zepsuły? No co ty? Co się stało z moim portalem? Czy, na, czy, czy nasze portale się jakimś cudem połączyły? Za dużo osób ma zrobione portale obok siebie? To tak działa? Okej, mamy połączony portal. Mamy połączony portal. Czyli jak będę chciał sobie stąd iść, to będę musiał, nie wiem, iść do kogoś innego bazy i... Co tutaj się dzieje? Chłop się prawie zabił. No.
Ja nie mogę. O Jezus Maria, ja myślałem, że ja głupi jestem. Teraz mi się nie chce za bardzo. Dobra, bierzemy Soul Sanda. Czy ty mnie bijesz? Czy ty jesteś friend? Wyglądasz jak Daliggowski trochę. Masz, ta, masz taką krzywą mordę, jak on. Cute. Very cute. Możesz to ujeżdżać? Nie gadaj. Nie mogę. Możesz zaadoptować? Jak? On zmienił kolor chyba, co jest? On zmienił kolor, czy mi się wydaje? On zmienia kolor, jak jest w lawie, co jest? Siodło, a, a ja mam siodło! Ty zaado... Oni się... O! Adoptujemy takiego? Będziemy mieli zwierzaka, widzowie, co wy na to? Czy on ginie, jak nie jest na lawie? Bo ja nie będę w... Ja nie zrobię jak... pokoju z lawą specjalnie dla jakiegoś pajaca. On ginie, jak nie jest na lawie? Tak? Wysycha, jak nie ma lawy? Czy on ginie? Czy on ginie, czy po prostu wysycha i ma krzywy ryj? Zaadoptujemy go sobie, widzowie. Ty, to może zrobimy dla niego taki pokoik z lawą. Będziemy mieli zwierzaka. Zrób, zrobimy mu name taga, nazwiemy go Jacek. Co wy na to? Adoptujemy go? Znaczy adoptujemy, kradniemy go od rodziców, bo on pewnie, pewnie tam jego rodzice są. Pewnie to są jego rodzice, a my sobie go po prostu tak weźmiemy. Dobra, takiej wielkości pokój chyba dla niego starczy. Ja mam takiego pomysła, żeby zrobić taki basenik dla niego, na przykład, nie wiem, tutaj w rogu taki basenik lawy dla niego i tutaj takie ozdoby nederowe, jakieś bloki ne- nederowe, także wiecie, było ładnie. A! No nie! <laughs> Zapomniałem, że wywala. Dobra, ale chyba tylko trzy wiaderka straciłem, nie ma problemu. Dawaj muzykę do speedruna i lecimy po lawę. Ojeju, jakie to jest głośne!
<laughs> Nie umiem wchodzić po schodach. Jak się tu wchodzi? Jestem pod ostrzałem. Wygrałem. Wygrałem. Ściszaj to. Mój Boże, w końcu. Skończyło się. Jaki... Ktoś liczył czas? Ktoś liczył czas? Rekord świata pobity. No mam nadzieję. Ja nie mogę, ale się spociłem, widzowie. Jedziemy, jedziemy. Jaki szczęśliwy. Ja coś to jest... Jak on szybko biegnie, co jest? Pa, pa, pa! Wy, wysiadka. Halo, lawa, tam jest lawa. Chyba ja muszę tu jakąś furtkę zrobić czy coś, bo on będzie tu... Ja coś poczekaj chwilę. Let's go! Mamy, mamy Jacusia. Zobaczcie, przywitajcie się z Jacusiem. Zobacz, jaki szczęśliwy. Ja nie mogę, jestem z niego dumny. Po co są te iskry? Nie wiem, masz, słoniu. Słoniu! <laughs> O nie! To jest koń, nie słoń. <laughs> To jest, to nie jest słoń! To jest koń, ty pajacu! Dobra, to co robimy? Co chciałem zrobić? A, stalkować. Dobrze. Misja, misja Stalker rozpoczęta. Bierzemy amunicję do samoobrony. Musimy, jakby nas odkryli, musimy się jakoś bronić. Więc bierzemy amunicję ze sobą. Ja wiem, jak dojść do Hangmana. Tu... A tu jakiś kolejny... Co tu się stało? Więc tak, ogólnie... Tu jest mój portal, co nie? Ale jak ja wejdę przez ten portal teraz, to pojawia się u kogoś innego. Więc ja dzielę ten portal tak jakby z kimś innym. Nie wiem, co tutaj się stało, ale ten portal powinien być Hangmana. Mam nadzieję, że on nie będzie w swojej bazie. <gasps> Widzę go! Zdejmę z siebie te, żeby nie widział mnie. Widzę go, on jest tam na dachu u siebie, widzicie? On buduje. I nawet ładnie buduje. Stalkujemy go, widzowie. Stalker mode activate. <laughs> Jumpscare. Stalkujemy go, widzowie. Jestem oficjalnym stalkerem tego. Jak mnie zobaczy, robię ogień zaporowy z jajek i uciekam. Dalik mówi, że nie umie grać szpiegiem. W Team Fortress dwa nie umiem, ale w Minecrafcie to jestem ekspertem. Dobra, kraftuję coś. Wiem, rzucę jajkiem, ciekawe, czy się skapnie.
O, o, o. Gdzie on tam poszedł? Co on tam ma? Dobra, się boję, za kaktusem się schowam. Sneak tysiąc? Chłopie, dwa tysiące. Jestem za kaktusem, nie zauważy mnie. On śpi! On śpi, ja stalkuję go, jak on śpie. Jak on śpie? Jak on śpi? On wychodzi teraz. Wiedziałem, że tak będzie. <laughs> Zauważył mnie. <laughs> Misja nieudana. Nie pytaj. <laughs> O, coś nie pykło. Dobra, pierwszy raz uda nie udało mi się wystalkować osoby. Za szybko mnie odkrył, widzowie. Misja nieudana. Czyli jeśli nie wiecie, mój plan na stalking jest taki. Idziemy do bazy kogoś, albo po prostu znajdujemy go, śledzimy go przez jakiś czas, dopóki nas nie zobaczy ta osoba. Jak ta osoba nas zobaczy, to rzucam jajkami w tą osobę, taki ogień zaporowy, yy, wtedy ta osoba jest zdezorientowana i ja uciekam. Taki jest mój plan na stalking, więc tak, tu, tu, tędy się idzie do jego bazy. Zobaczymy, czy jest tutaj. To jest jego dom. I wiem, co zrobimy. Jeden węgiel mu ukradnę. Nie no, nie, nie zrobię tego. Wiem. Mam pomysła. Zrobię coś bardzo śmiesznego. Nie będę go stalkował. Mam pomysła. Mam takiego pomysła, nawet nie ma, nie macie pojęcia. Zaraz wam pokażę, co ja chcę zrobić. Ale mam pomysła, to będzie śmieszne, nie? Very funny moment to będzie. Cała skrzynka jajek? Dokładnie. Ja chcę zrobić tego pranka, o którym wam mówiłem, że wykluwam z pięć staków tych jajek tam w środku, żeby w, żeby w środku jego domu było milion malutkich kurczaczków. I jego skrzynię napełnię w ten sposób. Tak pojedynczymi jajkami, nie, nie stakami. Bo wtedy za dużo jajek wykorzystam. Chowamy rzeczy, bierzemy jajka i bierzemy... Zabieramy się do pracy. Ale funny moment to będzie, widzowie. Dobra. Mam nadzieję, że nie ma go w bazie teraz. Jezu, Creeper, proszę nie. Nie zdradzaj mojej pozycji. Nie ma go chyba. Nie widzę jego name taga, chyba go nie ma. Dobra. Musimy się pośpieszyć. Dzięki King Bull za wspierającego, dobra. Prezent. Ja się śpieszę. Prezent od Daligowskiego Susi Baka. Owo.
Chyba wrócę się po jajka, bo za, za mało kurczaczków. Wrócę po jeszcze trzy staki. Pięknie. Jest git. Ucieczka. Misja wykonana. Spadamy stąd. Powinien wrócić do swojej bazy za niedługo, co nie? No on już tam kopie. Ja go... Ja, ja niedawno temu widziałem jego name tag pod swoją bazą, bo on se kopie. On gdzieś w tamtą stronę kopał, bo stałem gdzieś tu i... Jeśli pamiętacie, to tam gdzieś jego name tag widziałem. No on w tamtą stronę się kopał. Koniec. Aaaa! Chciałem być fajny. Nie jestem fajny. Chciałem być fajny. Nie, pa-, ja, no gdzieś tutaj znalazłem coś i poszedłem jakimś tunelem, ale na pewno nie tym. Nie ma czasu na cofanie. Jak teraz cofnę, to G G. Już po itemkach na zawsze. Czekaj, byłem tu na początku chyba. Tam na pewno nie polazłem, bo, on, bo bym to wszystko wykopał. Więc gdzie ja polazłem? Poszedłeś wąską drogą na lewo od portalu. Gdzie jest przód? Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zginąłem w Minecraft.